Ostatni raz przez ciebie płakałam. Ostatni raz słone łzy wycierałam. I coś tam, coś tam, jak żywy w niebie, bez ciebie, bez ciebie.
Tak. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Farming Simulator 16. Z tej strony Simi, jest ze mną Inwiś.
Nie ma mnie.
Jest Inwiś, tu kultywuję sobie Inwiś ładnie.
Jeszcze nie ma mnie. Chwila.
I tutaj pracownica ładnie jeden skończył.
Czemu nie ma mojego tego?
Jest. A drugi też skończył.
Nie.
Obejrzałem dwie reklamy między odcinkami.
Jest.
Ty to trzecie zrobiłaś, tak teraz?
Nie?
Ty czwarte.
Co trzecie, co czwarte.
Pole.
Trzecie kończę.
A to... Nie, to jest jedno.
Gdzie?
To czwarte. No tu.
Nie widzę.
Między nami. Wariatami.
Gdzie?
No tu psy tym. Zrobiła się już.
Które?
No tu przy drodze.
Nie wiem o którymś.
No to co tu pracownika puściłem.
No to tam już dawno zrobiłam.
No to ogólnie które pole robisz teraz? Piąte?
Szóste.
Bo to zaczęłaś, teraz czy kończysz?
Końcę.
No to szóste skończyłaś.
Szóste robię.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Piąte skończyłaś.
Tak.
Tak. Dobrze, jeszcze to z drogą też trzeba.
Wiem.
Tak ja to puszczę, jaki leci bockiem, kurczę. Jednego tutaj cyk, cyk, drugiego też tu cyk, cyk. Także lecimy też. Gdzie go można puścić? A, że na polu, nie? Tu już jest zasiane, dzień kupa. I pasuje nawieść. Także odcinek również nagrywany 14 listopada, o godzinie której? O, wcześno. O 13. No, 14:40. Prawie zgadłem. Także puszczamy tu kolejnego pracownicka z kukurydzą. No i super. I jak tam życie? Wyspałaś się?
Nie.
Nie. A chyba sprzedamy...
Znowu mnie obudził cipek.
O kurczę. Sprzedamy ten kultywatorek, wydaje mi się. Powinniśmy tam takiego wielkiego, a tego sprzedamy. I tak samo przyczepę samozbierającą, jak jest pusta, to sprzedamy i kupimy większą. I ciągnik nowy może kupimy. Inwica na to?
Nie.
Ostatniego New Hollanda.
Nie.
Tak, on jest fajny.
Nie. Nie. Ma zostać dla Inwisi na komputer.
O, można podpiąć do sieczkarni przy header do kombajnu. Dobrze, tak ze sklep, cyk, cyk. I 850 tysięcy.
Dzień, w którym powiem sobie dość, będzie karą za twój błąd. Nie zatrzymasz mnie. O.
A to ziemniaczków jest 9 tysięcy tutaj. Też moglibyśmy spróbować zrobić.
Jak ja słyszę, czy moglibyśmy coś spróbować twarzy, już się boję.
<laughs> I no, ze mną.
No, z tobą.
Głuptasku. To jest taki fajny Vogel Not.
A wiesz, co ja chcę?
Nie kojarzę tej firmy, ale troszkę do Agromasza podobny.
Wiesz, co ja chcę? Wiesz, co ja chcę?
Jest Amazonik 3-metrowy, który mieliśmy, ten 6-metrowy, ten 10-metrowy mieliśmy, dużo go używaliśmy, teraz mamy ten 12-metrowy.
Wiesz, co ja chcę?
Co tam?
Sejkusia z McDonalda.
Ciu. Także sprzedajemy ten 10-metrowy, cyk, cyk, za 64,5 tysiąca. Sprzedajemy również i przyczepę samozbierającą. A tu już mamy Giliberta. Gilibert. 9-metrowy, 14 tysięcy pojemności. Elegancko. A z przyczepy mamy tylko tej najmniejszej, ale mieliśmy ją chyba kiedyś, nie? Czy kupiliśmy od razu Agrolinera?
A może...
Nie pamiętam.
Nie wiem,
Tą kosiarkę nie wiem, czy mieliśmy. Przetrząsaczek jest jedyny, to też mamy, to mamy i to chcemy sprzedać za 70 500. No i teraz kupujemy dużą przyczepę. Tamta była 34 tysiące, ta jest... Mamy prawie milion. 984 tysiące. Za 142 tysiące kupujemy 50 tysięcy pojemności. Thank you, purchase, elegancko.
a ja mam to w dupie.
<laughs> Nie, tak nie można. No i...
Ale tak to nie ja powiedziałam, to Urban.
A, no tak. No i mamy ciągnicki w sumie wszystkie. Tego, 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 tego. Mieliśmy jakieś dwa chyba kiedyś, tak? To najmniejsze mieliśmy dwa i
Zapraszam do Inwisi na kanał.
sprzedaliśmy jeden. Teraz mamy wszystkie po jednym. Brakuje nam jedynie tego New Hollanda. Mamy case'a małego, dużego. Kupujemy tego New Hollanda za 310 tysięcy. Także cyk, cyk. 55 na godzinę, więc fajnie jeździ, niewiele wolniej niż ten JCB. Tyle samo co ten case. Szybszy rzekomo. Nad ciężarówką się jeszcze zastanawiam.
Nie no, Miłuska.
A tu 180 i 250 będzie za sprzedanie tych.
Ja pierdolę.
Czyli też ponad 400 tysięcy. No ale jeszcze mamy ponad pół miliona. Mamy New Hollanda. I dużą przyczepę samozbierającą, także elegancko. A ile tam jest w ogóle pojemności u krów? Prawie 30 tysięcy to jest 80%, czyli kurczę, no tak na 4, no to jest 7,5. No około 305 tysięcy wchodzi do krów i niecałe 30 tysięcy do owiec.
A jak ty to sprawdzałeś, ile im wchodzi?
No wkładałem im i patrzyłem ile mają, ile procent i tak dalej i wiesz.
Fu, świnia jesteś.
Niebieskie. Także lecimy sobie kółce z nową przyczepką, nowym ciągnickiem. Fajny ten.
Krzysiu powiedział, że ogląda nas odcinki.
Pozdrawiamy serdecznie Krzysia.
Ale jak go ostatni raz pozdrowiliśmy, to nawet nie napisał komentarza.
Może nie miał czasu.
Może nie ogląda, po prostu i nas oszukał.
Może tak być też.
Jest mi przykro. Będę płakać.
Także mamy ponad pół miliona. No i nie wiem, czy kupić ciężarówkę na przykład. Invis tu już leci, a tam za drogą Invis zrobiłaś? Koło młyna. No i super, ale widzę, że jeden pracownik chyba robi tylko. Bo jakoś mało kasy spada. A, zablokowali się. Nawet żaden nie robi. Ale to co, tamten nawraca i chce zrobić ostatni pasek, a ten już skończył, tak? No dobrze. Także puszczamy tego jeszcze na jeden pasek. A tego puszczamy tam za drogą. Ała.
Musiałam sprawdzić, czy jest.
Zyje.
Czy nikt się nie ukradł.
Nie, nie.
To, że ty tak powiesz, nie oznacza, że ci wierzę.
Dzięki. I ten już tu zrobił paseczek, więc lecimy też na kolejny. Zostały nam dwa pola koło farmy, tak? No to spoczko. I później sobie lecimy już tam za drogą. Zasiać pszenicę, z której będzie słoma.
Co ty gadasz?
No, serio mówię.
I co?
Tu jeszcze kukurydza 17% tu było i tu też 17%. No spoczko, tak to wygląda. Muszę jeszcze to pole jeszcze nawieść po zasianiu. Także skoczę sobie chyba teraz JCB. A gdzie jest New Holland? Tam stoi, no dobra. No chyba, że nowym podjadę. Mogę nowym New Hollandem podjechać. Tym JCB to jeżdżę i jeżdżę, on się brudził już. A tu odstawię tą przyczepkę i...
Kurwa, nie będę jeździł, bo brudne.
Kurczę. Spora ta przyczepka. Także tu elegancko cofamy, zostawiamy. No można było jeszcze troszkę z przodu. Ale jest ok. No i obornika było troszkę mało, będzie niepełna jedna, pewnie niepełny jeden rozrzutnik. Także weźmiemy sobie beczkę, 100% napełnione elegancko.
Kubuś 100%.
Także pędzimy.
Do ciebie pociągam jak psiu koninu.
Tu już coś zaczęło rosnąć.
<laughs> Nie mów o swoich chorobach.
Ale to nie jest choroba. Ja się cieszę, się tym chwalę.
Okay.
Afiszuję.
Takie było to słowo z wczoraj?
Nie pamiętam.
Lipsik.
No ale chyba atencja jakoś tak, czy coś. Nie pamiętam.
To się inaczej nazywało. Chuchnij go.
Huchigo. Pole może na 4 razy by się udało.
Chuchnij go.
Tak.
Także elegancko. Fajnie się tym nawozi, powiem szczerze. 21 na godzinę. A JCB to też było jakoś 19 czy 20, więc w sumie niewielka różnica. No ale jeszcze nie korzystałem z pomocy pracowników właśnie przy nawożeniu. Tym rodzajem. Tam chyba jakiś omył wyszedł mały. Coś tu chyba zostało. Możemy sobie jeszcze przejechać. Możliwe, że coś tam jeszcze sięgnęło, nie patrzyłem na procenty.
<laughs>
<laughs> Nie, Invi się odpaliła, powiedziałem procenty. Najgorzej.
Zawsze byłam dobra z procentów. Nie no, żartuję, nigdy nie byłam dobra, ale z promili już bardziej.
Promili bardziej, okej. Czy ja to dobrze? Głośność chyba dobrze. 9% po zrobieniu pierwszego pola. Myślę, że za każdym razem jest tyle samo. Dosyć szybko się włącza tym razem ten beczkowóz. Nie wiem, czy też tutaj ciągnik ma na to jakiś wpływ. No ale działamy drugie pole. Pracownicy sobie tam, puszczę na razie pracownika. No widzę, że robią. Jeden tam już jest za połową, no i drugi w sumie też za połową. Aczkolwiek przy jednym już się pojawiła ikonka kukurydzy, a przy drugim jeszcze nie.
Swędzą mnie pachy.
O nie. Także mamy jeszcze jedno pole koło farmy.
Jedna? Długa.
No i 4 tam chyba inny na przedostatnim robi, tak?
Miuska. O, miuska.
Najgorzej. No, w porządeczku. Może też mieć kolejne pole.
Nie.
Nowe na przykład tutaj takie.
Nie.
450 kafli. No bo nie wiem, w sumie czy łąkę chcemy kolejną? Chyba nie.
Nie.
Mamy dwie nasze gotowe, trzeba je będzie też... Jak ten pracownik sobie nawraca. Fajnie nawraca. No i widać, że ten pieniek im przeszkadzał, znaczy przeszkadzał im drzewo. Teraz jest sam pieniek po wycięciu i bardzo im nie przeszkadza, aczkolwiek oni też przy wykręcaniu nie wyłączają.
Symiś, możesz tam na samą górę pojechać siatkarnią i przyczepką i jak już się zrobi żółte, to będę kurwa.
Ale jeszcze sieją, dopiero czwarte, piąte pole.
Trudno, ale możesz przyjechać tam.
No ale jeszcze nie ten.
Szybciutko zrobili. Zaufaj mi.
Dopiero zaczął rosnąć, nie wiem, to nawożę drugie dopiero.
Zaufaj.
Ładna jest teksturka kukurydzy. To jakoś jest rzadziej, nie wiem. Ale spoczko, dobra, drugie zrobione, lecimy teraz na kolejne. Możemy sobie od prawej zacząć. Znaczy od prawej teraz jak podjechał, nie? Więc na mapie to od lewej.
To jest...
Ostatnio mi się instruktor pytał, czy mam z tym problem, że ktoś mnie wyprzedza. Bo jestem wolna.
A masz? Pozwalasz...
Sama już wyprzedzałam.
<laughs> O nie. Pozwalasz jechać innym szybciej?
No jak mnie wyprzedzają, no to pozwalam.
Nie no, możesz im zająć drogę, możesz przyspieszyć, jak cię wyprzedzają.
Nie, nie przyspieszam wtedy.
Nie można tak.
Nie mogę.
A niektórzy tak robią.
Na przykład w ETS-ie.
W ETS-ie, kurde. O, to kolejny zaczął rosnąć. Ale najpierw to, a tamto jeszcze nie. Ciekawe. To było też chyba na 4 razy takim 9-metrowym. O, styk chyba to biorę. Dobra. Jak tam pracowniczek, to zajęcie ładnie robi. Ten tu dokończy, ładnie skończył, więc go puszczamy na kolejne. Ostatni już z kukurydzą. A ten? A ten ma w tą i z powrotem. Także w porządeczku. Jedziemy byczku dalej. A on zawrócił akurat teraz. Dobrze. Lecimy tu, cyk, cyk. Na kolejne, później z powrotem. Tu kończymy i lecimy na kolejne tam.
Ile już mamy minut odcineczka?
14. Powinienem cię wkręcać, bo ty mnie wkręcasz dzisiaj cały dzień.
Czemu?
No nie wiem właśnie czemu. Czemu mnie wkręcasz?
Ale czemu tak uważasz?
No bo mnie wkręcasz cały dzień, w konia ładujesz.
No ale co cię wkręcam?
Wszystko mnie wkręcasz. A to, że nie to zasiałaś, a to, że nie zdążyłaś, a to, że coś tam jeszcze, że...
Ale to nie jest cały dzień. To było zaledwie 20 minut temu.
Ja mam swoje powody, by tak twierdzić.
No i co jeszcze takiego zrobiłam? Co?
Pomidor.
Ach, muszę to spakować ten burdel.
Burdello bum bum. Tam już kukurydza ładnie rośnie, aczkolwiek poszczególne fazy nie mają tutaj żadnej różnicy w oznaczaniu tego na mapie. W dalszym ciągu to jest zielona ikonka.
Umarłam. Umarłam.
A skultywowałaś? No to jeszcze ciepło. Dobra, ruchy, kluchy.
Zimno mi w dupki!
Zużyłem 1/3, póki jestem blisko, to sobie pojadę jeszcze napełnić.
Słuchaj! Słuchaj no ty szczylu zafajnany. <laughs> Lega dostałem. Lega. <laughs>
Tak. Prawie 15 mamy 44% baterii. Mamy problem dzisiaj z zużyciem baterii troszeczkę, bo tak są przez nas telefony okupowane, że normalnie nie dają rady, nie wytrzymują z tego.
Wybuchną.
Wybuchną. Nie wytrzymują już z tego normalnie zużycia.
No.
16 minut. No dobra, idziemy tam, gdzie już pracownik chyba skończył. Weź mnie gdzieś brzuszek. Ten tu ma jeszcze chyba dwa przejazdy.
Puścić bączka. O ty świnio! Jaka świnia! Idź stąd! Idź stąd, puścił bąka! Pomocy!
Żeby do tego nie zatrzymywać, to puścimy pracownika, żeby tu już robił.
I on mnie dusi. Zimno mam stopy?
21 na godzinę. Jakoś tak się wydaje, że wolniej jedzie.
Zimno mam stopy?
Tak.
<laughs> Będę ci wsiadać do spodni teraz. Będziesz cierpiał.
A do ziemniaków jest inna sadzarka. No będziemy musieli spróbować sobie też ziemniaki pouprawiać. No, aczkolwiek tam jest inny siewnik, dokładniej sadzarka. No i inna maszynka do zbierania. Podobna jak do buraków, aczkolwiek takiej samej szerokości, aczkolwiek w realu chyba takich nie ma. Także ona jest nielicencjonowana. 9000 pojemności, a nie 6 jak w przypadku buraków. No trzymamy te maszyny jeszcze do... Dobra, 72%, 71%. Puściłem go już tam z pszenicą, a
Piątka zaciążki.
tam ładnie po lewej pracownik nawozi. Tu ostatnie pole z kukurydzą kończy pracownik siać, 68%. Także zmieniamy na pszenicę i lecimy na kolejne pole. Zostało nam tu 4 pola. Także elegancko każdy z siewników powinien mieć po dwa. No i powiem szczerze, leci robota teraz z tymi dwoma 6-metrowymi siewnikami. To był dosyć dobry pomysł i dają radę te ciągniki. Dobra, pszenica, tutaj ten kejsik. To jest który kejsik? 160 chyba, z tego co widzę naklejkę. 160 koni. Aczkolwiek tu takiego nie ma. Ale to jest ten chyba, tak 203. Czyli ten mniejszy case, bo ten większy jeździ z kultywatorem. 435 koni ma, a ten ma 203. Okej, niech na razie tu stoi. Jeszcze tu Lamborghini stoi. Tu JCB i tego case'u też zaparkujemy, żeby sobie dostali fajnie.
Lambo psiółka.
Lambo psiółka.
Ten tu ładnie nawozi. Tutaj elegancko Invish wszystko zrobiła.
Tu?
530.
Idę siusiu.
Dobrze. Tysięcy. Może sobie kupimy jeszcze nowe pole. Czemu by nie? Będzie już skultywowane, także gotowe do siania. No, z pszenicą w sumie można, czemu by nie. Ja też nie wiem, ile tu jest w ogóle pojemności w tych zbiornikach, bo żeby się nie okazało, że 100 tysięcy i więcej nie ma tutaj miejsca. Za 10 minut będzie trzeci silos wolny, także fajnie. No myślę, że powinno się ta kukurydza zmieścić. Elegancko. Nie widzę tu żadnego wskaźnika. 63%, 22 800 litrów. Nie wiem, czy to są litry, chyba litry. Trawy u krów. 0 bel. No i łowiec też tam jeszcze jakoś jest luzem. I 3 kostki. Tu się chyba nie zmieniła ta wartość, bo jeśli jest luzem, to raczej się kostki nie przerobiły tutaj na nic, prawda? Myślę, że tak, ale ja nie zauważyłem, może wy byliście bardziej spostrzegawczy. Prasę naprostujemy. Ustawimy sobie tego case'a z kultywatorem w tym miejscu. Na razie nie będę odczepiał. Niech sobie tu stoi. Tego Lamborghini też tu na razie postawimy koło tych ziomeczków. No i chyba sobie tu sobie pracownicy elegancko ogarniają. Chyba trawę sobie skosimy w kolejnym odcinku. Ten tu ładnie skończył to nawozić. Możemy sobie umyć tą beczkę. Jest rzeczywiście fajna, taka żółciutka, ale trochę już przepracowana, więc jest rzeczywiście, myślę, że tego wymaga. Te pola jakoś tak dziwnie nierówno rosną. One były, a to się nawiozę sobie te dwa na raz. Będę jeździł tak wzdłuż. One były siane razem, aczkolwiek tamto dalej było siane pierwsze, wydaje mi się, to jako drugie, a to rośnie szybciej. O, i tam dopiero teraz się zmieniła faza. Jakoś to dziwnie działa, powiem szczerze. Troszkę teraz może za bardzo z lewej jadę. Ale okej.
530 tysięcy, 83%. Także na spokojnie jeszcze można nawozić. Na sporo starczy. Ta beczka 22 minuty, więc niedługo będziemy kończyć. No i w kolejnym odcinku dokończymy sobie dosiać. Może zakupimy nowe pole i sobie właśnie może zakupimy nowe pole. Nawieziemy, zasiejemy i chyba skosimy trawę.
Znowu mi krew zaczęła lecieć.
Kurczę.
Jestem.
Cześć.
O, mam wykrzyknik.
Jadę.
Co ty tu robisz?
Nawozy.
Ej! Czemu ja tu jestem?
Jesteś tu, ludzi tu.
Mam 37.
37% masz? Ja mam 40. Także myślę, że jeszcze jeden odcinek nagramy i będzie super.
Ja myślę, że mój telefon nie wytrzyma.
Da, radę. Wejdzie do celu i będzie z diamentem. Tam chyba jeden pracownik skończył siać, bo kasy mniej ubywa. Nawiedziesz tym New Hollandem? Te dwa przejazdy w tą i z powrotem? Ja już tu jadę przedostatni.
Dziwne, bo tego nie napisać.
Jak to?
Jak chce mnie ktoś obserwować, to nie mam żadnego powodu tego.
No to może się rozmyślił.
Albo ktoś mnie stalkuje.
O. Tym New Hollandem dojedź do końca i potem tam po lewej idź na kolejne pola. A ja ogarnę silniczki. Leje się z tej beczki, kurczę.
Ogarniam ci brew.
Oni.
<laughs> Wiesz, że jesteś tu łysy? Na brwi?
Tak.
Mogę ci wyregulować brew. Ale monobrew to na środku.
Nie.
Czemu?
Definitywnie, o, coś.
Ale tylko to na środku. Wisi się nie da.
Tak.
O ty cipko. Który ciuchola?
Niebieski New Holland. Do końca dojedź, ja tu już puściłem pracownicka ładnie. Tego drugiego też na kolejne pole.
Znowu mam tu dudu.
Du. I potem po lewej tam. Ej. I po lewej tam na kolejne pole możesz podjechać. Ja już tylko puszczam na kolejne, aczkolwiek muszę...
Gdzie po lewej? Za tam na dół?
No.
Muszę go puścić w tą stronę, bo on sobie tutaj nie da rady wykręcić przy tej górce, jakbym go puścił w lewo. Dobra, to ja się przesiadam.
Ej, bo mi nie działa. Ile mamy już minut?
25.
No to kończymy.
Ty byś tylko kończyła.
O, teraz załapałam.
No ale dobrze mówisz, koleżanko, będziemy kończyć i w kolejnym odcinku właśnie kosimy trawę, tutaj dosiejemy do końca, nawieziemy i sprasujemy sobie te kostki trawy.
No i znowu. Dup.
Tu.
To.
Kurczę. To słabo.
Kończymy.
No chyba, żeby tą łąkę kupił sobie za 250 tysięcy. Dosyć droga. Nie, zostaw. Przedostatnia łąka, ta jest też za 250 tysięcy.
Nie umiesz się bawić. Ja ci przypominam, że za niedługo mam wiesz co.
No, chyba na razie nie. Mamy te dwie, które są gotowe i myślę, że je skosimy. A kiedyś, bo to na razie pracownik ich robi, a kiedyś trzeba będzie spróbować je. Na razie tego odepnę. Skosić ponad jeden raz i zabrać. Dobra. Myślę, że mogę sobie tego wieździka. Chcesz im kosić?
Ale co?
Trawę.
Nie.
To pójdę pracowniczka, niech kosi.
Weź,
No, kończymy. 27 minut, także dziękujemy za obejrzenie tego odcineczka.
Zobacz, jak ćwiczę.
Jeśli się...
Zobacz, zobacz.
Super! I nie zrobi brzuski, tylko... No, tak.
<laughs>
Jeśli się podobało, zostawcie łapeczki w górę. Gdzie jest przetrząsacz? Tam po mojej lewej. Ten mały kejsik będzie jeździł z przetrząsaczem chyba. A jeśli się podobało, łapeczki w górę i grał ze mną Inwieś.
Tak. Grałam.
Także do następnego razu. Trzymajcie się. Papatki. Z której strony to się podpina?
Haja!
A ja.
Senpai mataki!
Tak. Stay. Doskonale. Pa, pa.